Czy wiesz, że usta nie pełnią żadnej funkcji w procesie oddychania? Jest takie powiedzenie stare, pochodzącego z Dalekiego Wschodu, że usta są do jedzenia, nos do oddychania. I rzeczywiście tym właściwym aparatem oddychania jest nos, a nie usta. Więc zaczerpnijmy wdech przez nos świadomy i wykonajmy świadomy wydech przez nos. Uczę tego, aby właśnie zamykać usta, oddychać wyłącznie przez nos. A to dlatego, że jest to zdrowsze, zarówno dla naszej psychiki, jak i naszego ciała fizycznego. Oddychając przez nos, dotleniamy się przynajmniej osiemnaście procent bardziej niż kiedy to robimy przez usta. Zasada Bohra mówi o tym, wyjaśnia to z punktu widzenia biochemii oddechu, że kiedy wolniej pozbywamy się dwutlenku węgla, który wyprodukowaliśmy podczas wdechu, jeżeli wolniej się go pozbywamy, robiąc wydech przez nos, a nie przez usta nadmiarowo, to wtedy spada P H krwi i hemoglobina może uwolnić więcej tlenu do komórek. Czyli ważną informacją jest to, że dwutlenek węgla nie jest ubocznym gazem oddychania i nadmiarowe pozbywanie się go przez usta jest błędnym podejściem. Ponadto z punktu widzenia psychofizjologii oddechu, kiedy robimy wolniejszy wydech przez nos, uspokajamy system nerwowy. I jeśli chodzi o właśnie regulowanie emocjonalne systemu współczulnego i przywspółczulnego, myślę, że wiemy, że współczulny odpowiada za pobudzenie. Na przykład jest to ten system przetrwania w stanie zagrożenia, a system przywspółczulny powoduje, że wchodzimy w stan kojenia, poczucia bezpieczeństwa. Wtedy nasz organizm też zaczyna trawić. I teraz wyobraźmy sobie, jeżeli nawykowo oddychamy przez usta i stale pobudzamy system współczulny właśnie do akcji, do walki, do ucieczki, chociaż warunki na to nie wskazują, abyśmy musieli walczyć czy uciekać, to cały czas wysyłamy sygnał do mózgu, że właśnie jesteśmy w stanie zagrożenia.
Takie pobudzenie, pobudzenie na dłuższy czas no, wprowadza duże napięcie do ciała. No i może nam się właśnie ten nawyk oddychania przez usta utrwala pod wpływem różnych trudnych, traumatycznych też zdarzeń. Ale pamiętajmy, że mamy wpływ na ten autonomiczny system współczulny, przywspółczulny właśnie dzięki oddechowi. Ja wiem, że uczą nas tego, że system autonomiczny to ten, na który świadomie nie mamy wpływu, ale jednak okazuje się, że mamy wpływ nawet na ten autonomiczny system trawienia, pracy serca, przepływu krwi w naszych naczyniach, pracy mm, żołądka, jelit, wątroby. Naprawdę oddechem możemy stymulować pracę narządów wewnętrznych, wpływać na autonomiczny system współczulny, przywspółczulny. I jeszcze taka ciekawostka, którą wyczytałam w książce Jamesa Nestora o oddechu, że nasze płuca też mają tę pajęczynę nerwów, która sygnalizuje o stanie zagrożenia bądź właśnie poczucia bezpieczeństwa. A to dlatego, że na przykład większość nerwów odpowiadających za system, układ współczulny znajduje się w górnej części płuc. I zobaczmy, że jak oddychamy płytko właśnie ustami, to oddech dociera do tej górnej części płatów płuc, wysyłając właśnie ten sygnał do mózgu, że jesteśmy no, w stanie zagrożenia. Więc kiedy mamy pogłębiony oddech od nosa do przepony i oddech schodzi do dolnych płatów płuc, to tutaj właśnie znajdują się z kolei te nerwy przypisane układu, układowi przywspółczulnemu, temu, który odpowiada za kojenie, za to poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli chcemy się uspokajać, oddychajmy głęboko przez nos do przepony. I to głęboko to właśnie nie oznacza jakieś takie głębokie zaczerpywanie powietrza przez nos czy przez usta. Nie, nie, nie. Tutaj pojęcie głębokiego oddychania dotyczy tylko właśnie tego pogłębionego strumienia oddechu, który płynie do przepony. Czyli czujemy łagodne poruszanie brzucha na wdechu i wydechu i to jest właśnie głęboki, zdrowy oddech, który płynie przez nos do przepony, do tych właśnie dolnych warstw e, płatów e, płuc, po to, żeby właśnie no, do, dobrze, pozytywnie stymulować nerwy odpowiadające za układ przywspółczulny, jeżeli chcemy się uspokajać, no chyba że chcemy się pobudzać do walki. Myślę, że E, sportowcy M M A albo innych takich sportów agresywnych potrzebują się rozgrzać, e, przed walką i wtedy może oni chcą się pobudzić i zupełnie inaczej oddychają. Natomiast jeżeli chcemy dbać o siebie i zdrowo oddychać podczas treningu, to również możemy to robić oddychając wyłącznie przez nos, do czego ja też namawiam na moich zajęciach. Prowadzę zajęcia, mm, zarówno z jogi, jak i zdrowego kręgosłupa, treningi wzmacniające, takie jak T B C. I tutaj, uwierzcie mi, też możemy oddychać wyłącznie przez nos. Jak się na tym, e, skupimy, to nie dość, że będziemy zdrowiej oddychać, a taki oddech przez nos podczas treningu raz, że nas bardziej dotlenia, dwa, e, mniej stresuje nasz organizm. Po trzecie, wyobraźmy sobie, że taki tlenowy trening, tak, taki właśnie trochę, e, bardziej świadomy, uważny, gdzie oddech możemy prowadzić przez nos, sprawia, że, e, produkujemy mniej kwasu mlekowego, mniej zakwaszamy organizm i te zakwasy nie są tak bardzo odczuwalne nawet po jakimś trudniejszym, powiedzmy, wysiłku. No i też się szybciej regenerujemy po takim treningu, więc ja zachęcam do tego, obserw-, aby obserwować swój oddech i na tyle, na ile jest to możliwe, zamykać usta, oddychać wyłącznie przez nos, na wdechu i na wydechu. To jest istotne właśnie dla naszego zdrowia. No, myślę, że każdemu z nas zależy na tym, aby żyć długo, zdrowo, szczęśliwie. W zdrowym ciele szczęśliwy duch. Więc, em, jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zapraszam na kurs zdrowego oddychania metodą Butejki w wersji online bądź stacjonarnie. Takie kursy prowadzę przede wszystkim w Centrum Swobodna Przestrzeń pod Warszawą, ale też gościnnie w różnych miejscach, więc zapraszam do współdziałania i wzajemnej praktyki zdrowego oddychania przez nos. Dużo zdrowia. Pozdrawiam. Monika.